Szkoła Podstawowa imienia Świętego Jana Kantego w Będziemyślu realizowała projekt Wszystkie dzieci zbierają elektrośmieci. Celem akcji było podniesienie świadomości ekologicznej wśród dzieci i młodzieży oraz zwrócenie uwagi na prawidłowe postępowanie z odpadami. Elektrośmieci sprawiają spory kłopot każdej osobie dbającej o recykling. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczęliśmy się interesować tematem segregacji odpadów, czy jest nam znany od dawna. Warto dokładnie poznać elektrośmieci i dowiedzieć się, jak sobie z nimi radzić, by nie sprawiać kłopotu środowisku. Przez kilka dni Szkoła Podstawowa w Będziemyślu prowadziła ich zbiórkę. Akcja przyczyni się też do wzbogacenia bazy sportowej placówki.
Zbiórka zakończyła się wielkim sukcesem. Tak naprawdę to główny cel tej akcji to były takie działania proekologiczne. Ukazanie tego, że elektrośmieci to są bardzo niebezpieczne odpady, że nie wolno ich wyrzucać do zwykłych worków na śmieci, że nie wolno wyrzucać do rowów, do lasu. Dzieci miały zajęcia na ten temat, miały taką misję, żeby przekazać to w rodzinach, żeby rozmawiać o tym. No i myślę, że odzew tutaj społeczności naszej będziemyślowskiej jest bardzo duży. Mamy bardzo dużo tych śmieci, elektrośmieci nazbieranych, przywiezionych. Mieliśmy mnóstwo telefonów nawet z sąsiednich miejscowości, czy można przywieźć, więc myślę, że takie akcje są bardzo potrzebne. No a przy okazji szkoła jeszcze też na tym zyskuje, bo w zamian za elektrośmieci firma, która odbierze te elektrośmieci od nas, przekaże nam bony na zakup sprzętu sportowego.
Każdy posiada elektrośmieci. To między innymi komputery, telefony komórkowe, lodówki, pralki czy czajniki elektryczne. To również przedmioty mniej oczywiste, takie jak baterie, akumulatory, zasilacze.
Społeczność zmobilizowała się bardzo i, i jak widać też na zdjęciach, to, to jest bardzo stary sprzęt, więc ten sprzęt chyba bardzo długo zalegał w domach, więc myślę, że potrzeba co jakiś czas takie akcje robić, żeby po prostu można było ten stary sprzęt wywieźć i zrobić miejsce na nowe.
Temat elektrośmieci wszystkim w Będziemyślu jest dobrze znany. O tym, czym są i co z nimi robić, uczniowie, nawet ci najmłodsi, wiedzieli już przed rozpoczęciem akcji.
Dla przedszkolaków to nie jest obcy temat, gdyż w bloku tematycznym jest akurat temat dotyczący ochrony środowiska, segregacji śmieci, w tym też elektrośmieci. Także temat nie jest im obcy i ta akcja jeszcze tak jakby spowodowała, że sobie to wszystko dzięki tej akcji utrwaliły. Także znają piosenkę o elektrośmieciach. Poza tym przed rozpoczęciem akcji Był też załączony link do przeprowadzenia lekcji godzin wychowawczych w starszych klasach oraz w tych młodszych, żeby dzieciom przybliżyć jeszcze ten temat, żeby wiedziały, na czym ta akcja ma polegać i żeby to w dobrym celu spożytkować.
Być może tego typu akcje przeprowadzone w szkołach i wzorowe postawy najmłodszych zaprocentują tym, że wszyscy zaczniemy bardziej dbać o nasze miejsce na ziemi. Niestety jednym z niechlubnych zwyczajów, z którymi powinniśmy walczyć, są dzikie wysypiska śmieci.
Kwestię dzikich wysypisk poruszałem wielokrotnie, nie tylko na forach społecznościowych, również podczas sesji Rady Miejskiej wielokrotnie podkreślałem, że to jest ogromny problem społeczny. Wszędzie to występuje, nie tylko w naszej miejscowości. Jeżeli jedziemy gdziekolwiek poza nasze sołectwo, czy na jakąś naturę, jedziemy do lasów, wszędzie widać mnóstwo wysypanych śmieci, co mnie bardzo dziwi, dlatego że przy obecnym systemie płacimy za śmieci. Wystarczy je tylko zabrać ze sobą, przywieźć do domu, odpowiednio posegregować. Firmy odbierające śmieci zabiorą wszystko.
No właśnie, to, to gdzie tkwi według pana problem? Skoro każdy faktycznie w dzisiejszych czasach musi płacić za te śmieci, to dlaczego one dalej lądują w, w, po prostu w lasach czy przydrożnych rowach?
Wydaje mi się, że to jest kwestia mentalności chyba naszych, naszej, naszej Polaków, dlatego że często jeżeli wyjeżdżamy za granicę, nie widzi się tego, a w Polsce to jest przerażające. Rowy przydrożne są zaśmiecane przez kierowców i uważam, że tutaj musimy kłaść szczególny nacisk na edukację.
Jednym z takich miejsc, gdzie kładzie się duży nacisk na podnoszenie poziomu świadomości ekologicznej i kształtowanie postaw ekologicznych wśród uczniów, niewątpliwie jest Szkoła Podstawowa w Będziemyślu. Tego typu działania sprawiają, że młodzi ludzie w późniejszym życiu chcą dbać o środowisko.
To jest taki mój konik, bo ja jestem biologiem z wykształcenia, więc też jest to sprawa dla mnie bardzo ważna. No i przede wszystkim to, że chcemy żyć w tym pięknym świecie, chcemy, żeby było czysto. Tutaj też panowie radni, pan sołtys podejmują mnóstwo takich akcji. Jadąc przez Będziemyśl, można zobaczyć, że naprawdę jest tu czysto. I jeżeli dotrzemy do świadomości ludzi, jeżeli dotrzemy do jak największej grupy, no to tylko w naszych rękach jest to, czy będziemy żyć w czystym świecie, czy po prostu będziemy żyć wśród śmieci. I mi się też wydaje, że trzeba tu ludziom uświadomić to, jakie zło drzemie w śmieciach i to, że my spalimy coś, to, że my wyrzucimy gdzieś, to nie jest tylko to, że my to od siebie odrzucimy, ale to zostaje w środowisku.
Tutaj muszę pochwalić dyrekcję szkoły. Przeprowadzono zbiórkę elektrośmieci, efekt jest imponujący. Zebrali, zebrała szkoła bardzo, bardzo dużo elektrośmieci, które prawdopodobnie mogłyby wylądować w lesie, a dzięki temu, że zostały zebrane, nie trafią do środowiska, trafią do specjalistycznego zakładu, który to przetworzy na surowce wtórne.
W Będziemyślu niedawno prowadzona była jeszcze jedna proekologiczna akcja związana ze zbiórką śmieci.
Na terenie sołectwa przeprowadziliśmy taką społeczną zbiórkę śmieci. Na apel odpowiedziało naprawdę bardzo wiele osób. Ponad pięćdziesiąt osób przyszło, pomagało nam zbierać śmieci. Były to dzieci, mamy z dziećmi, babcie z wnukami. Nawet była grupa taka emerytów z Rzeszowa przyjechała do znajomych, też zbierali. No i przede wszystkim O S P, strażacy, no i kolega z firmy prywatnej pomógł nam to, to zwieźć. No, zebraliśmy naprawdę mnóstwo śmieci, z czego jestem zadowolony i dziękuję mieszkańcom za to.
Włączyliśmy się w akcję właśnie tych śmieci, tak jak wspomniał Jurek Radny, w zbiórkę tych śmieci była angażowana kiedyś tydzień wcześniej, teraz pani dyrektor zorganizowana elektrośmieci, które naprawdę uważam, że bardzo dob- dobrze zorganizowane, potrzebne i skuteczne. Bo powiem tak, no te niebezpieczne śmieci, elektrośmieci, to wszystko byśmy mieli w rowach czy w lasach, a tak to mieszkańcy się zaangażowali dzięki księdzu również i przywieźli do szkoły z tego, co szkoła też jakiś tam zastrzyk dostanie, po prostu będzie pomoc dla szkoły, co jest bardzo potrzebna w chwili obecnej naszej szkole. Powiem tak, że zbiórka śmieci była tydzień wcześniej w naszej miejscowości, tu przez kolegę Jurka organizowana. Społeczność się bardzo zaangażowała, wszystkie organizacje wiejskie, straż, koło gospodyń nasze z Rady Sołeckiej, no i Rada Rodziców z dziećmi, jak to bardzo cieszy, że rodzice wzięli swoje dzieci, pokazali, że jednak możemy mieć czysto w swojej miejscowości. Za to no, cieszy nas naprawdę i uważam, że to jest bardzo, bardzo potrzebne. Chociaż z drugiej strony troszkę człowieka smuci, bo dzień po zbiórce tej śmieci, co zostało bardzo dobrze wyzbierane, wyczyszczone rowy, no dostałyśmy nagranie i pojechaliśmy z kolegą zobaczyć na drogę mało uczęszczaną, po prostu to jest od głównej drogi zjeżdżając i myślę, że to nie z naszej miejscowości, tylko ktoś z zewnątrz podrzucił właśnie płyty azbestowe, to znaczy się kawałki płyt azbestowych, co jest tak dzisiaj niebezpieczne i martwi, czy to jest czysta złośliwość, czy, czy może no nie, niedouczenie, czy, czy jakieś niewyrozumiałość, czyśmy może nie dorośli jeszcze do tego, że trzeba zgłosić do urzędu gminy. Przecież gmina chętnie przyjmuje i, i, i ma pieniądze na utylizację azbestu. I to bardzo, bardzo nas smuci, że tak się stało.
Czyste środowisko jest niezbędne nie tylko dla naszego zdrowia i dobrego samopoczucia, ale także dla przetrwania przyszłych pokoleń.
Ja serdecznie, serdecznie wszystkim dziękuję, no, wszystkim grupom społecznym u nas w naszej miejscowości serdecznie dziękuję, bo chcemy mieć, żeby nasza wioska była czysta i miła i, i, no i bezpieczna. Powiem tak, Jestem za tym, żeby inne miejscowości też włączyły się w ten, w ten temat, bo naprawdę jak chcemy, żeby była gmina czysta, miła i zdrowa, więc angażujmy się i róbmy te akcje.
Pamiętajmy, że to, w jakim otoczeniu żyjemy, świadczy o nas samych. Mieszkańcom Będziemyśla i uczniom miejscowej szkoły podstawowej gratulujemy proekologicznych postaw.